Odkrywanie oblicza Boga, który nie tylko siedzi gdzieś tam na nieboskłonach, ale jest bardzo bliski każdemu człowiekowi i nie jest tylko sędzią, który karze za zło, a wynagrodza za dobre, ale to jest ktoś bardzo bliski sercu każdego człowieka. I człowiek odkrywa swoje oblicze jako kogoś wybranego, ubogaconego, powołanego do wielkich spraw. O Bogu, który mnie ukochał, a więc jestem szczęśliwcem, że jestem jednak kimś bardzo wybranym, ukochanym, aż do szaleństwa, jak mówią mądrzy ludzie. A więc jest to nie tylko wybranie, ale ubogacenie i poszukiwanie Boga, gdy zabłądzę, wtedy Pan szuka, wychodzi naprzeciw i przebacza, daruje wszystko to, co było słabe i złe i wprowadza na nową drogę przyjaźni ze sobą. Z jednej strony broni nas przed pokusą samowystarczalności. Ja sobie dam radę ze sobą samym, ze wszystkimi problemami. I wtedy na zakrętach życia człowiek otrzymuje jakieś olśnienie, że jednak trzeba zwrócić się do Pana Boga. A z drugiej strony jest to obrona przed rozpaczą, że już nic nie potrafię, że jestem zerem. I wtedy przychodzi myśl, że jednak jestem w rękach najlepszego Boga, jestem dzieckiem Bożym, jestem wybranym i to bardzo ubogaconym, aż do największej nagrody, jaką jest wieczne szczęście w niebie. Nastąpiła fascynacja, bo to prosta dziewczyna szukająca radości życia zaczęła słuchać Jezusa i po prawdziwych sporach z Nim poszła Jego drogą. Rozpoczęła się wspaniała przygoda życia. Jako mądra zakonnica, gdy rozpoznała swoje powołanie, nie ubolewała, nie narzekała, ale jak powiedziała, Czas obecny chcę wykorzystać z całego serca, z całej duszy. I ruszyła w stronę drugiego człowieka, niosąc mu orędzie o miłosiernym Bogu. I ta fascynacja prowadzi każdego człowieka na to spotkanie z Bogiem i wpatrując się w świętą Faustynę, można również osiągnąć to, czego oczekuje Bóg od człowieka i czego oczekuje człowiek od samego Boga. Bo jest to przewodnik po drogach życia, jest to jakiś wielki znak dla człowieka, który nie tylko myśli o sobie, nie tylko myśli o swoich planach, ale chce wniknąć w najgłębszą jakąś tajemnicę i swojego serca, i serca drugiego człowieka. A zatem jest to i przewodnik, a zarazem, powiedzielibyśmy dzisiaj, bestseller, bo wielu ludzi już skorzystało z tego wielkiego daru, jakim jest tenże dzienniczek duszy naszej świętej siostry Faustyny. Trzeba stanąć przed obrazem i popatrzeć, co się dzieje. Co nam mówi ta tak bardzo znana ikona? Bo to człowiek poobijany, poniżony, złamany na duchu szuka pomocy. Jezus wychodzi naprzeciw. Jezus nie jest statyczny, ale idzie w stronę człowieka. I patrzą na ręce Zbawiciela, które nie potępiają, przebaczają, ubogacają, podnoszą na duchu. I z oblicza Jezusa bije to ta wielka miłość, która spowoduje, że serce człowieka mówi: Jezu, ufam Tobie. Ale niejako dodaje od razu Jezus: dobrze, że mi ufasz, ale pamiętaj, że również i ja chcę Tobie zaufać i dlatego też okaż swoje miłosierdzie i idź do drugiego człowieka. A więc poznasz jego godność, nie będziesz go poniżał, przebaczysz, nie potępisz, przeprosisz, pojednasz się z drugim człowiekiem i będziesz mu okazywał miłosierdzie w konkretnych sprawach. Przez dobry czyn, przez wytrwałą modlitwę i przez dobre, życzliwe słowo, bo i ty jesteś również, jak Faustyna, posłany z tym miłosierdziem aż na krańce świata.